Lecimy sobie, moi drodzy, z kolejnym odcineczkiem, tym razem z Murder Mystery. Tak, moi drodzy, dobrze słyszeliście, lecimy sobie na Murder Mystery, czyli to, co graliśmy jako pierwsze na minigierkach. Powtórzmy to po raz drugi i, i zacznijmy naszą giereczkę. Moi drodzy, startujemy z pierwszą mapeczką. Zaznaczymy sobie, moi drodzy, Dungeon. Mm, mi się wydaje, że fajna mapka, ponieważ mega tutaj ogólnie e, ta mapa cała tutaj mega się wzbogaciła. Jak widzicie, kiedyś możecie sobie porównać odcinki z kiedyś, e, link macie w karcie e, z kiedyś do teraz. Mam cztery procent tylko na bycie mordercą. Jesteśmy oczywiście innocentem, jak żeby tutaj inaczej. Pełno ludzi, około pięciu osób tutaj jest, także mi się wydaje, że któryś e, osobnik właśnie z nich może być właśnie tym mordercą. Tylko dokładnie który, tego to nie wiem. Bardzo się tutaj boję chodzić. Także odsuńmy się, zachowajmy tutaj bezpieczną odległość. Mm. Ogólnie sorry za ping, nie patrzcie się na ping, tylko popatrzcie się na odcinek, ponieważ e, ten, ponieważ e, już niedługo, bo dokładnie za dwa trzy odcinki, jeszcze dwa trzy odcinki będą z takimi mini lagami, e, a już, moi drodzy, czwarty bądź piąty odcinek będzie normalnie na nowym komputerze, na którym będzie się e, o wiele lepiej oglądało odcineczki, także wtedy e, możecie ocenić, czy jest zmiana duża, czy mała, bo póki co jestem mega tutaj e, wkurzony, jeżeli chodzi o te lagi, ale to się na pewno tutaj zmieni. Ogólnie ma dwie minuty i trzydzieści sekund e, morderca na mm, zabicie nas wszystkich. Póki co zostało sześć osób, e, pięć bez e, mordercy. Mm, szybkie tutaj zasady jeszcze wam szybko wytłumaczę, kto się nie zna na Murder Mystery. E, jest, moi drodzy, jeden morderca, jeden szeryf i kilku innocentów. I morderca musi zabić wszystkich innocentów, a szeryf musi zabić mordercę. Gdy morderca zabije szeryfa, ze szeryfa wypada broń, którą możemy sobie w każdym momencie dosłownie podnieść. Tak, takie same zasady jak w Minecrafcie. Oj, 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 to jest morderca, moi drodzy! Morderca nas goni, to co tu się dzieje, co tu się dzieje? I dostałem laga, i dostałem laga, nie, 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 już widzę te komentarze pod tym filmem, dostałeś laga i przegrałeś. Nie, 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 co tu się wydarzyło? No i lecimy za minutę piętnaście, moi drodzy, sobie zaczniemy. No chyba że wcześniej tutaj morderca zginie, no to wcześniej sobie e, zaczniemy, nie? Dobra, lecimy sobie ze szybkim tutaj jeszcze parkurem i możecie zostawić subika. Lecimy po tysiąc trzysta do końca stycznia, zostało nam do, dosłownie z dwadzieścia, także, znaczy na moment nagrywania, bo ja to nagrywam we wtorek, a wy to widzicie najprawdopodobniej czwartek bądź piątek, także, e, także wiecie, no. Także teraz może być już znacznie więcej, może nawet jest tysiąc trzysta, a jak jest tysiąc trzysta, no to lecimy po tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Dobrze, no to moi drodzy, lecimy sobie z drugą rundą. Tym razem e, zagłosujemy sobie na Mine. Mm, mapę Mine, e, to już chyba bardzo dobrze wam znana, ponieważ na tamtym odcinku pierwszym, którego macie właśnie e, w prawym górnym rogu ekranu, tak jak oczywiście powtarzałem, e, macie tą mapę, tylko że na innej e, mapce, w sensie mniej zmodyfikowanej niż jest E, teraz siedem procent na mordercy i jesteśmy po raz e, drugi innocentem. Znowu pełno osób biega obok mnie. Jak widzicie, kroki wszędzie słychać, tutaj jest jakiś bambik, tu jest jakaś pani, tam jest jakiś pan. No masakra po prostu. Mam nadzieję, że nie przytrafi nam się akurat morderca. Ten gość wygląda mega podejrzanie, chociaż tak jakbyś... Tak jakby się ukrywał przed mordercą. Oj! Jest i nasz szeryf? Nie, to nie jest nasz szeryf, okej. <laughs> Okay. On tą latarkę trzyma, myślałem, że to pistolet. Okej, okej. Dwóch w ogóle tutaj jacków szkieletonów jest na tej mapce. Ja mam ogólnie ubranego skinka, który właśnie nawiązuje do tej mapy. Jest to skinek straszny, także jakby możemy, możemy się tutaj wdać w ten klimat. Eee, dobra. Oj, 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 ten Solid Snake mi się wydaje, że jest mega naj, najbardziej z tych wszystkich podejrzanych póki co, co widziałem. Tutaj coś się dzieje, coś się dzieje tutaj, czy nie? Ten Bambik. Ten Bambik z tą panią. Momencik, momencik. Poczekamy sobie na rozwój, na rozwój sytuacji. Oj, tu jest jakiś pokój. Okej, tu jest jakiś pokój. Siedzimy tu, czy to jest morderca? Coś mi się wydaje, że albo ta pani, albo ta pani jest mordercą, ponieważ ludzi cały czas nie ubywa, jest cały czas ich dziewięć bez mordercy, to, to oczywiście jest osiem. Tak mi się przynajmniej wydaje, że któraś to z tych osób jest, ale no może się mylę, ponieważ ani jedna osoba jeszcze tutaj nie zginęła, także mega, mega dziwna sytuacja. Moi drodzy, moi drodzy, jestem świadkiem tutaj zabójstwa i to jest ten Jack Szkieleton, to jest on, to jest ten ziomek. I on właśnie stoi sobie z mieczem. Tylko nie mamy żadnego pistoletu, żeby... Wow! Wow, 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 szybki pistolet. Jest to pistolet? Gdzie jest, gdzie jest pistolet, moi drodzy, tego szeryfa? Wow, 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 on ma, on ma, on ma, on ma, nie, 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 co tu się wydarzyło? Ja pierniczę, co jest? Co jest, moi drodzy? Co to? Nie, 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 nie gadajcie, że po raz kolejny zginę przez tego laga. Nie, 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 nie. Nie, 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 dobra, dobra, dobra. Na spokojnie. Na spokojnie. Dobra. Jakoś tu, tutaj go przeskoczyłem. Tamten Solid Snake już nie żyje na sto procent, nie? Tamten Solid Snake już na sto procent nie żyje. Gościu się za drzwiami kryje, dobra. On tutaj stoi z tym pistoletem. Mam nadzieję, że go trafi przynajmniej raz. Bo tyle mu przynajmniej tutaj wystarczy. E, ma pięćdziesiąt pięć sekund morderca na to, żeby nas zabić. E, nie wiem, ile tu dokładnie jest e, osób na tej mapie, ile zostało. Ale zaraz sobie możemy sprawdzić. dziesięć, ale to na pewno nie jest dziesięć, bo dziesięć łącznie ze wszystkimi, tak mi się przynajmniej wydaje.
Dawaj, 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 dawaj. Mamy to, mamy to, moi drodzy. Wygraliśmy pierwszą giereczkę, jeżeli chodzi o Murder Mystery. Lecimy sobie na ostatnią. Okej, tym razem zagłosujemy sobie znowu na Mina, ponieważ Mina jeszcze tutaj nie było. Mm, także polecimy sobie może na Mina. Czy będzie Mine, czy będzie Mine? Za pięć sekund się dowiemy. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. E, czy jest mine? Jest, moi drodzy, mine. dziewięć sek-, dziewięć sekund, dziewięć procent na mordercę. I czy jesteśmy mordercą? Jesteśmy oczywiście innocentem. E, ale kurczę, następ-, dajcie w ogóle znać, czy podoba wam się seria Murder Mystery, bo ostatni odcinek przyjęliście bardzo dobrze. E, tam przeszło chyba dziesięć łapek w górę było, o ile dobrze pamiętam. Albo, albo mi się oczywiście możecie mnie poprawić w komentarzu, bo się może pomyliłem z innym filmem. Ale gdy wam się podoba ta seria, możecie pisać swoje propozycje w komentarzu do kolejnych oczywiście filmików, albo gdy chcecie Murder Mystery, no to napiszcie, że chcecie Murder Mystery. Bardzo mi to pomaga, gdy piszecie jakieś tam propozycje, e, bo nie wiem, w sensie nie wiem, e, przynajmniej wiem, co wam się podoba, nie? Tutaj jest taka zbiórka ludzi, mi się wydaje, że tutaj najlepiej stać, ponieważ gdyby tu morderca wyskoczył, no to tak jakby ciężko by było, ponieważ e, ciężko by było mu jakby się skryć, nie? E, nie gadajcie, że znowu ten Jack Skeleton jest tym mordercą. Zatańczymy sobie tutaj, moi drodzy. E, na przykład to. Okej, potańczymy sobie, zrobimy, zrobimy sobie tutaj imprezkę. Tylko ja wolę tak odsunięć trochę od tych ludzi być, niż tutaj bardziej tak przybliżony. Dobra, pójdziemy sobie poszukać w tropy mordercy. Mam nadzieję, że uda nam się w ogóle go tutaj zna... Dobra, to było mega podejrzane. To było mega podejrzane, że ta e, Lara Croft za tą panią tak chodziła. Masakra, masakra, co tutaj się wydarzyło. Tam jest dalej ta impreza, impreza, impreza cały czas trwa. Okej, czemu on we mnie celuje? Były, jestem niewinny. Ja niewinny jestem, halo, halo. Ja niewinny jestem. Dobra, ten Jack Skeleton jest mega podejrzany. On jest mega podejrzany. W sensie, w tym sensie podejrzany, że chce mnie odstrzelić. Oj. Oj, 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 oj. O! Gościu mierzy. Czy, ciekawe, czy w ogóle trafi na kogoś, kto jest mordercą. Czemu on do mnie... Nie, to jest mega porąbane, co tutaj się dzieje. Bo gościu może się kłóc... Ten, może tutaj kucać. Specjalnie by mnie tutaj zwabić. Jakby tu był morderca i by tym mieczem wywinął, to by mogło być całkiem niebezpiecznie. Dobra, ja mu tu pokiwam, że nie jestem mordercą. Okej, przybliżę się tutaj do nich. Nie bardzo wiem, co w tym momencie teraz zrobić, ponieważ gdyby ten morderca tutaj wywinął tym mieczem, to mega by było ciężko to przeżyć, nie? Mega to by było ciężko tutaj przeżyć. E, gdyby na przykład Lara Croft tutaj wywinęła, no to przynajmniej cztery osoby by zginęły. Okej.
A temu co w ogóle tutaj odwala? Nie, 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 to nie ja, to nie ja. Przypomnę, moi drodzy, że morderca ma jeszcze tylko minutę dwadzieścia na zabicie wszystkich e, niewinnych plus szeryfa. Mam nadzieję, że mu się nie uda. Oj! Coś tam się dzieje. Coś tam się dzieje, moi drodzy. Nie, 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 ta Lara Croft mi się wydaje, że tutaj jest, bo ta Kla- Lara Croft jest mega taka podejrzana, w sensie, w tym sensie, że ona tak chodzi za wszystkimi. Trzeba na nią bezpośrednio tutaj uważać. Chociaż może ten Bambik? Może ten Bambik, chociaż... Mm, ogólnie tu jest szeryf i e, on tutaj musi patrolować
Say what?
sytuację. Moi mili, zostaliśmy zabici niewinnie. Super. Po prostu super. No cóż, moi drodzy, zostaliśmy zabici niewinnie, tak jak oczywiście widzieliście, ja tylko wskazałem latarką na tego e, szeryfa. On mnie bezpośrednio tutaj zabił. Mega dziwne zachowanie z, z jego strony, nic nie robiłem, ale w sumie też bym tak zrobił, ponieważ pomyślcie sobie, gdybyście wy byli szeryfami, no to nie, nie wiedzielibyście, kogo zabić, a zostało ostatnie dwadzieścia pięć sekund do końca tego meczu, także ciężko było wskazać tutaj bezpośredniego mordercę. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcineczka, zostawcie sobie łapeczkę, e, pięć łapeczek i lecimy z kolejnym odcineczkiem z minigierek. Trzymajcie się i słyszymy się w kolejnym odcinku. Elo!